Dzień dobry. Dzisiaj jesteśmy w Borach Tucholskich. Za moimi plecami znajduje się instalacja fotowoltaiczna składająca się z 27 modułów REC Alpha o mocy 360 W w wersji Full Black oraz inwertera fotowoltaicznego Solar Edge wraz z kompletem optymalizatorów mocy. Tym, co czyni ten system wyjątkowy, jest magazyn energii. System magazynowania energii składa się z trzech inwerterów wyspowych marki Victron Energy oraz akumulatora BMZ o pojemności 10 kWh. Dodatkowo znajduje się tu również ładowarka samochodów elektrycznych hiszpańskiego producenta Wallbox. SunSol wyróżnia się tym, że korzystamy z produktów czołowych producentów. Jednym z nich jest BMZ.
Firma BMZ specjalizuje się w szeroko rozumianych systemach akumulatorowych, poprzez mniejsze pakiety do elektronarzędzi czy sprzętu medycznego, poprzez większe jak magazyny energii czy baterie do pojazdów elektrycznych. Magazyny energii firmy BMZ są budowane w oparciu o technologię litowo-jonową, która ma nawet pięciokrotnie większą gęstość energii w porównaniu do akumulatorów kwasowych, dzięki czemu odpowiedni poziom energii potrzebny dla domu możemy zmieścić w stosunkowo niewielkim urządzeniu. Wszystkie nasze produkty spełniają najbardziej wyśrubowane europejskie standardy, co zostało przetestowane przez niezależne laboratoria. Korzystamy z najlepszej jakości komponentów, ponadto stosujemy wielopoziomowe zabezpieczenia naszych magazynów energii, żeby zapewnić bezpieczną i prawidłową funkcjonalność.
Przed tą inwestycją zastanawialiśmy się, czy to będzie tylko dobre, jeżeli będziemy mieli tylko panele i produkcję i oddawać to nadwyżkę do zakładu energetycznego, czy też na przykład tutaj nie zwiększyć autokonsumpcji i to jest jedyne wyjście w tych realiach, jakie są obecnie. No bo to się może zmienić od przyszłego roku, to już wiemy. Natomiast zależało nam na tym, żeby właśnie nie mieć tej autokonsumpcji na poziomie powiedzmy 20-30%, jak to się podaje, tylko żeby to zwiększyć do powiedzmy 89%, żebyśmy my konsumowali naszą energię wyprodukowaną przez naszą instalację. No i to dlatego ten magazyn energii. Natomiast cała inwestycja to jest pewnym elementem układanki, którą realizujemy powiedzmy od 5 lat, gdzie inwestujemy tutaj dużo w tą posiadłość, dlatego że docelowo chcielibyśmy się przenieść z miasta tutaj. Dlatego jest instalacja, dlatego jest magazyn energii i dlatego też mamy podłączenie wallboxa do 22 kW do samochodu elektrycznego, który oczywiście też mamy zamiar w przyszłości kupić.
No i w sumie mam fana dzięki temu, że wprowadzam nowoczesne technologie do tego miejsca, który ma swój klimat. Dom jest ponad stuletni, z 912 roku. Mogę się połączyć ze wszystkimi aplikacjami, będąc w różnych miejscach na kuli ziemskiej. I to jest właśnie to, tak jak mój syn powiedział, masz internet, masz wszystko.
Warto zaufać firmie doświadczonej i profesjonalnej, która zajmuje się zarówno fotowoltaiką, jak i magazynami energii.
Kontakt z firmą SunSol okazał się na tyle dobry, że uznaliśmy, że jest to najbardziej profesjonalna firma z tych wszystkich, z którymi rozmawialiśmy na temat instalacji. Jeśli chodzi o koszty całej instalacji, to tak jak powiedziałem wcześniej, negocjacje z firmą SunSol były bardzo owocne. Możliwości włączenia takiej inwestycji od strony kosztów z minimalizacją podatkową można i należy.
Magazyn energii świetnie współgra z instalacją fotowoltaiczną, dzięki czemu użytkownicy mogą w większym stopniu wykorzystywać wyprodukowaną przez siebie energię elektryczną. Dodatkowo posiadają również zasilanie gwarantowane, czyli mogą korzystać z prądu nawet w czasie awarii sieci elektrycznej. Jeśli chcą Państwo mieć magazyn energii w swoim domu, to zapraszamy do kontaktu. Przygotujemy rozwiązanie skrojone idealnie pod Państwa potrzeby.